Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w kolejnym, nie, w sumie to nie odcinku, z nie gry.
There's an exclusive episode of Breaking Good on TV.
Tu nie ma żadnej gry, tu nie ma żadnego odcinka, nie będzie żadnej serii, więc nie zostawiajcie łapki w górę pod żadnym pozorem.
A new conscience is telling you that you definitely shouldn't miss it. Go!
A ja kontynuuję. Chociaż w telewizji leci Breaking Good, więc jest to kusząca opcja, żeby zrezygnować jednak, ale poświęcę się, poświęcę się. I poprzednim razem udało mi się uzyskać wszystkie cyfry do kodu. Przypomnijmy sobie, jakie te cyfry były. W koszu było napisane hasło. Miejsce, które nie pasuje na mojej karcie ID i to było tutaj. W tym miejscu mamy numer 8, czyli to będzie pierwszy numer naszego kodu. Moja ulubiona liczba i tę liczbę możemy znaleźć tutaj w Skype, gdzie dzwonił do nas Not Me i jego numer to jest 97, ulubiony. Także mamy 897 i ostatni z numerów to jest prywatny numer pani Tokio. Także prywatny numer pani Tokio znajdziemy w prywatnym folderze tutaj. I to było 310. 897 310. Spróbujmy w takim razie wpisać ten kod i zobaczmy, co się stanie.
The cat is hungry.
8, 9, 7,
Meow.
3, 1, 0.
Yes, your conscience says you have a cat.
Nie przeszkadzaj mi, bo nie mogę się skupić na kodzie.
And the user figured out my secret code.
Okej, udało się. Jak ci się udało? Nie mam pojęcia, jak mi się udało, po prostu byłam sprytna.
What is he going to do with the system clock? I hope he doesn't break anything.
Okej, tutaj możemy zmienić system. Okej, <laughs> widzę, co mam tutaj zrobić. W sensie, wiecie, musimy zmienić godzinę, ale widzę, że tutaj nie mogę nic zrobić poza tym jednym małym przyciskiem, który pozwala mi zmienić na PM, czyli popołudnie, a nie rano, czyli mamy drugą, czyli 14. W takim razie mamy dzień. I teraz tutaj mamy dzień, okej, ale jeszcze w tym momencie potrzebujemy wody, ponieważ ja podlałam, ale nocą to nasze drzewo orzechowe, więc w tym momencie musimy jeszcze raz prawdopodobnie nabrać wody, ponieważ dalej mam możliwość nabrania w ten puchar, czyli musimy sobie wziąć, który to był track? To był trzeci track.
Your conscience is telling you that you're a good friend of the environment.
Nabieramy wodę, włączamy muzykę z windy <laughs> po raz kolejny.
You're going to turn off your machine to save electricity and save humanity.
Nie będę oszczędzać prądu, nie przeszkadzaj mi, nie przeszkadzaj mi, bo ja teraz jestem na przełomowym etapie mojej nierozgrywki. Okej, udało mi się podlać i mamy drzewo! Okej, tylko co teraz? O, wytrząsłam orzeszka. Super. W takim razie możemy uzyskać klucz od wiewiórki, proszę bardzo. A co ci nie pasuje? A, czekajcie, musimy go otworzyć. Tylko w jaki sposób go otworzyć? Chyba wiem. Wydaje mi się, że była taka muzyka, która się nazywała Nutcracker, o ile dobrze pamiętam. Dokładnie. W takim razie otwieramy tego orzecha. I teraz musisz mi dać klucz. Dobra. Czyli możemy dostać się do zabronionego folderu, w którym
You should always listen To your conscience.
Nie będę słuchała mojej podświadomości.
And your conscience says, shut down, shut down, shut down, shut down.
Ona mi mówi wyłącz, ale ja otwieram.
Luckily, the key is too big.
Na szczęście ten klucz jest za duży, co?
And there's no way to shrink it.
Nie ma możliwości zmniejszenia go?
<laughs> I think.
Tak myślę. Coś muszę wymyślić, żeby ten klucz zmniejszyć, tylko co mam zrobić? W sumie zastanówmy się, z czego jeszcze nie korzystałam. Zegar wykorzystany, śmietnik wykorzystany, prywatny folder wykorzystany, obrazki i muzyka. Tylko Zinwip nie był wykorzystany. Czy mogę zrobić to w ten sposób? Nie działa? A może muszę go jeszcze skompresować? A teraz? Tak!
No!
Nie?
I forbid you to open that folder.
No zabroniłeś mi, ale ja nie mogłam się powstrzymać.
You've crossed the line.
Przekroczyłam linię? W sensie przekroczyłam granicę, czyli trochę zbyt daleko się posunęłam, ale czy to znaczy, że teraz nie mogę wejść do tego folderu, bo <laughs> uciszył się, to znaczy, że możemy wejść?
Don't launch the program. This wasn't planned.
Dlaczego mam nie uruchamiać? Przecież widzę, że tu jest gra.
You were supposed to leave ages ago. Don't do that!
No chcę kliknąć, nie przeszkadzaj mi! Czekajcie, muszę to złapać. Okej, udało się.
No!
Nie wczytujemy nie gry.
What have you done, user? You've just launched a fake program from within a fake operating system.
Jaki fejkowy program?
That's impossible.
No, słuchaj, najwyraźniej jestem dobrym niegraczem w tę nie grę.
What's going to happen? No, I don't like this at all.
Dobra, zobaczmy, co się teraz wydarzy, bo udało mi się coś uruchomić. Cokolwiek to znaczy. Uuu. Zaczyna być ekscytująco. To w ogóle jakieś takie, wiecie, ma klimaty trochę jakby w Indiach? To nie jest gra.
Namaste, user. This is the program speaking.
Namaste.
I have some bad news.
Okej. To zdecydowanie jest coś w stylu takim z Indii.
Actually, this is not a game. I hope you are not too disappointed.
Czy nie jestem rozczarowana? Nie jestem rozczarowana, chociaż podoba mi się to, że jest kolejny lektor.
You can still watch a Bollywood film, take a walk around the Ganges, learn to dance.
Muszę się nauczyć tańczyć?
Such a cliché.
Ja już umiem, chyba umiem tańczyć.
Who is it? What are you doing in my game? I mean my non-game.
O, tu jest też stary ten.
What? This is my game. I mean my non-game.
Stary lektor. Czyli mamy tutaj dwóch lektorów, którzy się
What are you talking about? Go away. You should not be here.
But, user, do something, damn it!
kłócą o to, czyja to jest gra. Co ja mam zrobić?
You have a funny accent. Are you Russian?
Zabawny akcent. Ja też zauważyłam, że akcent jest zabawny.
Russian? Do I roll the R like that, sir? Of course not!
Okej, on twierdzi, że nie jest z Rosji.
Overreacting. Typically Russian.
I am not Russian!
<gasps> Wkurzył się!
Idiot! You woke him up!
Oh no.
Kogo obudził?
User, you need to quit the program.
Nie mogę, muszę się przekonać, o co chodzi.
Fast, I'm begging you.
Co to jest?
Mr.
It's a glitch.
Glitch!
A, pan Glitch!
Don't touch him, user. He's highly unstable.
Dlaczego mam go nie dotykać? To, że jest niestabilny, to nie znaczy, że nic się
Is you game.
nie zepsuje.
Mr. Glitch, I have nothing to do with this.
Of course you do. You shouldn't even be here.
Dlaczego oni się go tak boją?
Shouldn't be here? But this is what I live.
Don't fight Me, girls, there will be enough crashes to go around. Okay, let's just all chill out.
Co się dzieje? Tak, uspokójmy się, to jest najlepsze.
Maybe he will go away all by himself. Yeah, right. In your dreams.
Musimy jakoś dojść do porozumienia.
Go on. Get out of here.
Jesteśmy tu wszyscy.
Get out of here. I told you not to touch him, user.
No przecież go nie dotknęłam! Powiedział mi, mówiłem ci, żeby nie dotykać, ale może to znaczy, że ja muszę dotknąć pana Glitcha? Co się stanie? O! Schował się, ale czy myślisz, że ja cię nie widzę tutaj? Dobra, rozumiem, co muszę teraz zrobić. Musimy znaleźć... Oj, pojawiają się coraz większe glitche. Musimy znaleźć możliwość jakby skorzystania z glitcha, żeby dostać się do gry. Chociaż nie wiem, czy tak to powinno działać, ale korzystamy, bo innej opcji definitywnie tutaj nie widzę. Mogłabym opuścić nie grę, ale to nie jest coś, co chcę zrobić. Co się stało?
Hello, comrade user.
Okej, teraz jesteśmy zdecydowanie w Rosji.
Bad news. Game forbidden. I hope you are not too disappointed.
Zabroniony dostęp do gry? Jestem rozczarowana, bo ja chciałam w to zagrać.
Not again. How do we get out of here?
You are spy?
Szpieg?
Okay, this one truly has a Russian accent.
Listen.
<laughs> Czyli mamy teraz trzech lektorów,
We're still here.
It seems to be so. Human you are.
którzy...
Show me papers.
Show me papers.
Only if you say please.
Tylko jeśli powiesz papers, please, okej, mamy nawiązanie do papers, please. No ale dobra, mamy glitcha, czyli prawdopodobnie...
Stop following us.
We are all going to die.
Nie, nie panikuj, nie panikuj, nikt nie umrze, ja się wami zajmę, ja na pewno
Shoot the glitch!
Debugging gun.
sobie poradzę. Muszę tylko znaleźć wszystkie kryjówki glitcha, rozwalając te wszystkie napisy.
We are all going to die.
Okej. I teraz na pewno przeniesiemy już do gry. Tak?
Bonjour, user. I've got some bad news to share.
Bonjour! <laughs> Jesteśmy we Francji i mamy croissanty i nie ma tu żadnej gry, ale...
Actually, there is not de jeu. I don't understand what's going on.
<laughs> Okej.
Things are becoming more and more unstable.
Ja jestem cierpliwa. Jestem cierpliwa.
It's even raining croissant.
Zaraz na pewno znajdę dostęp do
Up you, my friends.
You are French spy?
gry. Francuski szpieg? Nie, to nie francuski szpieg. Panie Glitch, dobra, zajmujemy się panem Glitchem.
Going to die.
Chowaj się za croissantami.
We can't die.
Musimy wszystkie w takim razie croissanty
Possibly we could be erased.
We are all going to be erased.
zniszczyć. Te glitche strasznie przeszkadzają w widoczności, no ale no cóż, mamy tutaj do czynienia z panem Glitchem, który się chowa.
You crushed me one.
Okej. Teraz na pewno się już przyniosę do gry, tak?
Konnichiwa!
Nie ma tu żadnej gry, jesteśmy w Japonii. O matko!
Okay, now things are really getting out of control.
Tak, wszystko się wymknęło spod kontroli, to prawda.
And besides, they are black cats. It's a bad thing.
Czarne koty, które są
Shoot the crazy cats!
złym omenem. Wiecie, przynoszą pecha i musimy pozbyć się tych kotów.
I've got a busy schedule here.
Albo pana Glitcha. Okej, pan Glitch chowa się za kotami, czyli to jest jakaś tam opcja, żeby pozbyć się i pana Glitcha, i kotów, chociaż już teraz bardzo niewiele widać na tym ekranie.
User, I'm begging you! Stop playing hide and seek with him! You're going to get us killed! No, you shut up!
Dobra, przestańcie się kłócić! Zaraz, zaraz będzie wszystko w porządku, okej? Już... Ach, nie mogę trafić. Spokojnie, już ostatni kot.
Co to było? Chyba coś zepsułam. Definitywnie coś zepsułam. Halo? Przesadziłam? Okej, czekajcie. Coś tam jest. Jakiś ekran. Czyżby to była ta gra, do której chciałam się tak dostać? Słyszę... To jest jakby czyjś oddech. Takie sapanie, co?
What? What happened?
Nie wiem, co się stało. Ty mi lepiej powiedz, co się stało.
I think I went to sleep for a minute.
Zasnąłeś? Przecież to nie było możliwości spania.
Where are we?
Nie wiem, gdzie jesteśmy.
User?
Powiedz mi, gdzie jesteśmy!
User, are you here?
No jestem, przecież mówię cały czas do ciebie.
If you're here, show me a sign. Oh, I'm not lying.
Okej, czy to jest znak? <laughs> Puknęłam w ekran.
Why on earth did you touch the bug? I warned you about it. Look where that got us.
Przepraszam, chciałam tylko zagrać w grę. Od początku mówisz mi, co mam robić, a ja robię zupełnie coś innego.
That got us somewhere. I don't know where.
Dobra, muszę popukać w ten ekran. Ej, czekajcie, musimy obrócić?
This place is very strange. What is it? Some kind of television?
Nie wiem, co to jest za miejsce.
Maybe we should not touch
Okej, czyli to jest jakby obrócenie tego telewizora. Teraz widzę, że tutaj mamy ten kształt takiego starego, w sumie monitora bardziej. I mamy tutaj pocztówkę.
it. It looks like the screen doesn't have a video signal.
Mamy jakiś plakat z numerem.
No, it's probably not plugged in right.
Cicho, cicho, cicho. Mamy tutaj... O, czekajcie, mamy...
What? You plugged in the video input?
O! Tak, ale to było po prostu, se kliknęłam przypadkowo rzecz, którą myślałam, że jest jakimś śrubokrętem, którym będę mogła wykręcić te śrubki.
Oh, you just couldn't help yourself, could you?
Ale okej, podłączyłam to. Z tej strony... Co to jest? Tu jest jakaś obręcz z numerami. Czekajcie, czekajcie, bo wydaje mi się, że z drugiej strony mogły być numery, które możemy wykorzystać w tym miejscu. Teraz mamy na ekranie coś nieokreślonego. 555 2368? Czy tutaj może to być coś takiego? Albo wiecie co? Może musimy dopasować bardziej symbole i na tej zasadzie wyjdzie nam dopiero kod. Dobra, co możemy tutaj dopasować do konkretnych rzeczy? Skrzynia będzie miała klucz, ale tutaj nie widzę żadnego klucza. Może tutaj pistolet? 351? Ale do czego ja mam użyć ten kod? Szczerze nie rozumiem. Tutaj nic się dalej nie zmienia.
Whoa, that doesn't look very sturdy.
O! W sensie zaczęłam kręcić sobie tak po prostu i stwierdziłam, że tam nic nie znajdę póki co, więc przyszłam tutaj i rozwaliłam ekran? Czy tu też mogę coś rozwalić? A co się stanie, jeśli teraz odłączymy i zobaczymy, co tam się dzieje? Okej, to tak jakby się naprawiło, ale widać tylko i wyłącznie szumy. Czy mogę coś jeszcze tutaj odłączyć? Nic nie mogę wykręcić. To jest dość skomplikowana sprawa. Wydaje mi się, że definitywnie ten O! Możemy pogłębić...
Stop, user!
No nie mogę przestać, bo to jest jedyne, co mogę zrobić, żeby zagrać w nie grę.
Can't you see you're making things worse?
Pogarszam? No możliwe, że pogarszam, ale...
Don't touch the cracks!
No muszę dotykać! Przecież tak fajnie robi takie pyk! Gdzie tu są jeszcze pęknięcia? Gdzie są pęknięcia, które mogę kontynuować? Skończyłam? O! Mamy? Jeszcze tutaj? O! Czyżby to była jakaś gra? Ukryta za fejkową szybą?
Don't tell me you've broken another coffee cup, Watson.
Watson?
Watson? Czy to jest jakaś detektywistyczna gra?
You called, Holmes?
Holmes! O, rzeczywiście!
Is it me, or is there an echo all of a sudden?
Sorry, to echo to może być moja sprawka.
Watson, did you hear that?
Affirmative.
Okej. Najpierw zobaczmy scenkę.
There was nothing human about that scream. It seems to be coming from our dear neighbor Wilhelm's home.
Ja może powinnam być cicho, żeby nie wzbudzić podejrzeń, że tu jestem.
Let's go take a look, shall we? All of this is most exciting.
Dobra, mamy jakąś tajemnicę do rozwikłania tutaj. Widzę, że tutaj mamy jakieś dziwne możliwości co do tego, co moglibyśmy zrobić.
What on earth is going on?
Nie wiem, co się dzieje, jak to znalazłam grę chyba.
They those look like interaction icons. I think we're in a game.
Dokładnie, też tak zauważyłam.
Oh goodness, we can't stay here. Do the icons in the game work?
Nie możemy tu zostać? Dlaczego? Czy ikonki działają?
No? Oh, that can only mean one thing. We're trapped in this world, just like these fictional characters.
Co? Nie jesteśmy uwięzieni, zaraz coś odnajdę.
A world where it's impossible to tell what's real and what's an illusion.
Czekajcie.
User, we've probably entered a different video game dimension. Do something, anything.
Inny wymiar gry? No co mam zrobić?
It's what you do best.
Może przełączmy? Co tutaj mogłoby nam się przydać?
Find a way out. Please, we shouldn't be here.
Jak mam znaleźć wyjście? Te numery na pewno do czegoś mi się przydadzą, ale myślę, że to jeszcze nie jest to.
Now we must avoid running into those characters again at all costs. I fear the consequences.
Dlaczego mamy ich unikać? Moglibyśmy pograć w tę grę razem z nimi. O, czekajcie, mogę jeszcze tutaj wziąć sobie szybkę.
All of this is Mr. Glitch's fault.
O! Mam pięść?
What have you done now? Did you take off one of the game's icons?
Nie.
Or the one with the bent corner?
Nie, nic nie zrobiłam.
And just what do you plan to do with that fist?
Nie wiem, no ale zaraz coś zrobimy. Weźmy sobie najpierw inne. Czy mogę wziąć inne rzeczy? Mogę wziąć inne rzeczy. To znaczy mogę, ale dopóki mam tylko pięść, w sumie mogłam zacząć do czegoś innego. Dobra, ale coś musimy zrobić z tą pięścią.
Okay, user, don't touch anything else. You will end up breaking something fragile.
Spokojnie, spokojnie, ja zaraz coś naprawię. <gasps> A jakby tak tutaj uderzyć tą pięścią w coś. Czy ja mogę tutaj gdzieś ją użyć? Pisaliście mi, że w momencie, kiedy się podświetla, to tak jakby mogę użyć czegoś. Tutaj, widzicie? Teraz pięść się podświetla, ale powinnam użyć czegoś innego, może szkła. No nie, muszę w jakiś sposób uzyskać pozostałe części, czyli możliwość mówienia i możliwość patrzenia. W ogóle oka nie mogę użyć. A czekajcie, a jeśli uderzy tutaj, to też nie działa. Co ja mam zrobić z tą pięścią? Musimy znaleźć miejsce, które będzie można... O! Okej, chodziło o wybicie szyby.
When I asked you to find a way out, I was talking about this dimension, not the room!
Okej, to trochę się nie zrozumieliśmy, bo ja zamierzam wejść do gry, a nie z niej wychodzić.
Chargers, quiet!
Dobra, jestem cicho.
Mr.
Jeszcze.
Wilhelm, open the door. It's your neighbor, Sherlock Holmes.
It will never work, Holmes. What we need is a key.
Klucz. Zaraz wam pomogę uzyskać klucz.
The key to open a door? You disappoint me, my dear friend. Be more creative. Make more daring associations. And think in four dimensions.
Okej, trzeba myśleć w czterech wymiarach, wyjść troszeczkę poza schematy.
You mean like you're doing now?
Może teraz mogę wziąć sobie możliwość mówienia? Nie mogę.
Don't make a sound, user.
Dlaczego mam nie robić dźwięków? Może pomóżmy im pięścią wyważyć te drzwi. O!
Not a sound.
Czekaj. Muszę zrobić więcej hałasu. Skoro on mówi mi, że muszę być cicho, to prawdopodobnie muszę tutaj hałasować. Mogę tu wrócić? Coś zrobić? Nie, tutaj już chyba wszystko zrobiłam. Muszę jakoś tutaj coś zrobić. Mogę zrobić coś z księżycem, a jeśli tutaj przebijemy ten księżyc, to nie działa. O! Czekajcie. Okej.
What was that sound?
Co to był za dźwięk? Zrobiłam hałas używając studzienki, więc może za chwilę zobaczą moją obecność.
A lost penny. It's my lucky day.
Znalazłeś grosika?
Your lucky evening, my friend.
O, czekajcie, bo on ma teraz w ekwipunku tą monetę i być może ja będę mogła ją użyć. Tylko czy mogę jej użyć tak na dobrą sprawę? Nie mogę jej uzyskać, a jeśli zrobimy tak, ona dalej tu jest. Czy tutaj możemy im ukraść tę monetę? Chyba nie, ale zobaczcie, to się podświetla, więc w pewnym momencie...
There is something written on this strange hatch.
O!
Unfortunately, it's too Small to read.
Czy to było tak od początku? Ten włas, o którym właśnie powiedziałeś? Muszę jakoś znaleźć sposób, żeby go otworzyć.
There's something written on this strange hatch.
Przeczytasz mi, co jest napisane?
Unfortunately, it's too small to read.
A, za małe, że dla mnie też jest za małe, żeby przeczytać, więc musimy znaleźć lupę! W sensie uzyskać lupę, tylko jak ją uzyskać? Mam tylko do dyspozycji szkło. Znaczy mam tylko kawałek szkła i pięść. O! Czekajcie, mogę uderzyć w monetę. A, czekajcie, czy ona się nie wysuwa czasem w momencie, kiedy ja próbuję ją ruszyć? Chyba nie. O, zrobiłam znowu hałas. Znowu wypadła moneta.
Another penny. I'm going to be rich.
Okej, czyli może w ten sposób zwrócimy ich uwagę.
You'll finally be able to pay your share of the rent.
Może mnie zauważą w końcu.
I'm getting a feeling of deja vu.
Déjà vu, dokładnie tak. To jest to, czego właśnie doświadczasz i ja jako <laughs> gracz wprowadzam cię w te niefajne emocje. Ostatni raz? Nie wiem, ile jeszcze razy w sumie będę musiała to powtórzyć i nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens powtarzanie tego.
Leave that coin on the folded inventory paper.
Dlaczego? Dlaczego mam to zostawić? Jeszcze raz, spróbujmy. Skoro narrator zaczyna budzić pewne podejrzenia...
I'm getting a feeling of deja vu.
Okej, czyli tutaj jednak chyba nic się nie zmieni. Chyba jednak to nie o to chodziło. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj widzę, że kartka jakby... Wszystkie są odwinięte.
Leave that coin on the folded inventory paper.
Właśnie, tutaj jest jakby... Kurczę, chyba nie zdążyłam, ale wydaje mi się, że mogę coś z tym zrobić. Z tym papierem. Czy mogę go odwinąć pięścią? Muszę spróbować, zanim on jeszcze da tą monetę tutaj.
I'm getting a feeling of deja vu.
Dobra, dobra, déjà vu, déjà vu, déjà vu, nieważne. O! Dobra.
User, stop cheating for goodness sake!
Przecież nie oszukuję, o to tu pewnie chodziło.
Holmes, I have the impression that there is whispering going on around us.
Odkleiłam kartkę, więc moneta spadła. Dobra, mamy w takim razie monetę.
A sort of voice with a Russian accent.
Słyszał coś?
But I'm not...
There, did you hear it?
Nie wkurzaj się.
The only thing I heard is the gentle rustling of the wind, with a Russian accent.
Okej, czyli teraz zaczynają nas słyszeć. Wiatr z rosyjskim akcentem. Dobra, mamy monetę. Moneta teraz... Do czego może nam się przydać moneta? To jest pytanie.
And what are you going to do now with that coin?
Właśnie też się nad tym zastanawiam. Czekaj. Tutaj coś się podświetla.
There aren't any equipment vendors here.
Co? Chyba nie rozumiem, co powiedziałeś do mnie w tym momencie, ale będę musiała na pewno... Czekajcie, czekajcie. Czy może gdzieś tutaj jest miejsce, w które mogę wepchnąć tę monetę? <gasps> O, czekajcie!
You certainly have a For tinkering.
Przecież monetą też można odkręcić śrubki. Okej, czyli coś tutaj z tyłu będziemy musieli wykombinować.
That's not a good idea, user.
Dobra, nie przejmuj się, nie przejmuj się.
No! Where are the monitor circuits? It looks like the set of the game, but seen from the other side.
To jest dziwne. A, czyli to jest scena gry odwrócona? Tak wyglądają sceny gry? W takim razie, co ja tu mogę zrobić? Zostaje mi 5, zostaje mi moneta, czyli będę mogła jeszcze jej użyć. Tu możemy coś zrobić, ale trzeba by na pewno ze szkłem. To jest pytanie. A może pięścią? <gasps> Zapukamy? O, czekajcie! Tutaj przez przypadek kliknęłam i coś mogę przesunąć jakby, ale tylko kawałek. Czy teraz jak przesunę to coś, to czy coś się zmieniło tutaj? Chyba niekoniecznie.
I know what you're going to do. Don't you dare go help them out.
Jak ja się tu znalazłam? A czekajcie, te drzwi są zamknięte i moglibyśmy je odblokować. Tu możemy zmienić na dzień, ale natychmiastowo zmienia się na noc?
The door they're trying to open is really stuck.
Ja wiem, że tutaj... Okej, dobra, po prostu pomóżmy im otworzyć te drzwi.
Leave it alone, please. User, you're really irritating.
Dobra, jestem może trochę irytująca, ale ty też.
Aha! My Bartitsu techniques have gotten the better of this door.
Okej.
Come, Watson, let's go inside.
Teraz oni są tutaj w środku z drugiej strony.
Don't go with them!
Tylko pytanie teraz, czy ja powinnam iść z nimi tędy? Okej, zdecydowanie powinnam iść z nimi tędy.
Mr.
Trochę tu ciemno.
Wilhelm, are you there? It's far too dark in here.
I can't be expected to walk around in the dark, Sherlock.
Dobra, nie macie żadnej latarki, chłopaki?
So try to find us some light, Watson.
Okej, szukają światła. Ale ja tutaj widziałam wajchę.
These characters are trapped in the dark. We're lucky. Let's cross our fingers and hope that they can't find the light.
Spokojnie, spokojnie, zaraz im pomogę. Tylko co ja mam tutaj im zrobić? Czy mam rzucić monetę?
Correction. Let's cross our fingers and hope that you can't find the light.
Albo uderzyć pięścią? Co ja mam zrobić, żeby uruchomić światło? To jest pytanie. Wydaje mi się, że brakuje tutaj jednej zębatki. Czy ja tutaj gdzieś widziałam jakąś zębatkę? To jest pytanie. Tutaj jest zębatka, ale czy ja mogę ją jakoś uzyskać? Mogę ją wyciąć! Dobra, czyli mamy znaczek z zębatką.
And there we go. Let's just tear everything down. And what are you going to do with that stamp anyway? Put it on an email?
Spokojnie, ja już mam sposób, co zrobić z tym. Działa! Fakt, że to papierowy...
Are you trying to stick a stamp to that device?
Próbuję.
First, to stick a stamp to something, you need to get it wet. Second, it's a dumb idea!
Przestań, to nie jest ale głupi pomysł i już skoro podpowiedziałeś mi, to chyba wiem, co powinnam zrobić.
Oh, that's disgusting.
Też tak myślę, ale to nie ja lizałam ten znaczek, więc to nie jest taki problem. Teraz na pewno się przyklei.
Fixing a machine with a stamp.
How logical.
No jest to mało logiczne, ale nie wszystkie gry opierają się na logicznych rozwiązaniach, tak?
Just in case, I hope it's not connected to a light source.
Tylko jak mam wrócić do tego starego panelu, gdzie mogłam przełączyć jakby to światło? Chyba to było tutaj, tak? Okej, to było tutaj, czyli teraz włączamy sobie światło.
No, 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 no.
Już rozumiem, o co chodzi z tym zapleczem, bo ja przełączałam się na kolejne sceny i w tym momencie jestem na scenie tego podwórka, tak?
Where's the fake moon going? I hope it's not...
Tak wygląda zaplecze, także jeśli bym się przeniosła do pokoju... O!
Oh, I knew it!
Mamy światło.
Well done, Watson.
I
We can finally see better.
mamy coś. Co to jest?
I get the feeling that Mr. Wilhelm is redecorating.
Przemeblowanie robi? Czy to jest pan Wilhelm?
I don't recall him having a view of the moon.
This place scares the living daylights out of me.
W ogóle dlaczego on się tak dziwnie unosi?
Mr. Wilhelm, are you dead?
Wygląda na to, że jest martwy.
Holmes, he's floating.
Watson, what has he got on his face?
Mr. Glitch.
To jest pan Glitch? A, to jest pan Glitch!
It looks...
Ale wiecie co? Myślę, że do tego wrócimy następnym razem.
We could try giving him a cup of tea and a good slap in the face.
Nie chcę robić zbyt długich tych odcinków. Wiem, że część z was sugerowała mi, żeby seria z niegry była pojedynczy rozdział na pojedynczy odcinek, ale te odcinki i tak wychodzą długie, więc mam nadzieję, że dzisiejszy wam się podobał.
User, no more playing around. We should go back to the room we started in. We might be able to find our exit.
W kolejnym odcinku zobaczymy, jak sytuacja się rozwiąże, a dzisiaj się już z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa i pamiętajcie, nie zostawiajcie łapek w górę.
What this man needs is rest and a good slap in the face.